Zadanie. Wśród 10 kolejnych liczb naturalnych, liczb podzielnych przez 3 może być, no właśnie, ile? Myślę, że najprostszym sposobem będzie wypisanie 10 kolejnych liczb naturalnych. Zaczynamy od jedynki, kończymy na dziesiątce. I widzimy, że nasze czerwone liczby są to liczby podzielne przez 3 i takich liczb może być 3 sztuki. Dlatego przy odpowiedzi C napiszmy plus. Dalej zacznijmy nasze liczby naturalne od dwójki, ale wiadomo, że nasz ciąg tutaj musi się wydłużyć o liczbę 11, żeby było ich łącznie 10, ale ilość liczb podzielnych przez 3 nie zmieniła się, wynosi 3. Jeżeli zaś zaczniemy nasz ciąg liczb naturalnych od liczby podzielnej przez 3, na przykład konkretnie od trójki, no to nasz ciąg 10 liczb zakończymy na 12 i już takich liczb będzie 4. Więc tutaj zaznaczamy plusik przy odpowiedzi B. I widzimy, że gdybyśmy zaczynali teraz nasz ciąg od czwórki, piątki, to te sytuacje będą się powtarzały, jak wskazałem wyżej. Więc nigdy nie uzyskamy 5 liczb podzielnych przez 3. Dlatego tu przy odpowiedzi A postawimy minus.